W pewnym lesie, gdzie ściółka była miękka, a powietrze pachniało wilgotnym mchem, mieszkał jeż o imieniu Ignaś. Był małym, ale bardzo zaradnym stworzonkiem, które każdego dnia wyruszało na poszukiwania jedzenia. Choć jeże zazwyczaj jedzą owady, robaki i owoce, Ignaś miał wyjątkową słabość do grzybów. Uwielbiał ich smak i zapach, więc każdej jesieni ruszał na poszukiwania ulubionego smakołyku. Pewnego ranka, gdy słońce zaczęło się przebijać przez mgłę, Ignaś wyruszył w głąb lasu z nadzieją, że uda mu się znaleźć dorodnego grzyba. Wiedział, że po deszczu, który niedawno przeszedł, grzyby często wyrastają w najbardziej niespodziewanych miejscach. Ruszył więc z entuzjazmem, przeciskając się przez zarośla i przeskakując przez małe strumyki. Szukał w miejscach, które pamiętał z poprzednich lat, ale grzybów nigdzie nie było. Przeszukiwał omszałe pniaki, zaglądał pod paprocie, a nawet sprawdzał ukryte zagłębienia między kamieniami, ale na próżno. Już zaczynał tracić nadzieję, gdy nagle poczuł delikatny zapach grzyba, który niespodziewanie uniósł się w powietrzu. Zaciekawiony, Ignaś ruszył za zapachem. Zaprowadził go na małą polankę, gdzie pod rozłożystym dębem wyrastał dorodny borowik, największy, jaki kiedykolwiek widział. Ignaś podbiegł do niego z radością, ale wtedy zobaczył coś nieoczekiwanego. Przy grzybie siedział mały zając, który również patrzył na ten smakołyk. Zając o imieniu Zygmunt spojrzał na Ignasia i powiedział z nieśmiałym uśmiechem. Też szukałem czegoś do jedzenia, a ten grzyb wygląda tak apetycznie. Ale wiem, że jeże je bardzo lubią. Ignaś, choć bardzo głodny, zrozumiał, że Zygmuntowi również zależy na grzybie. Zamiast się spierać, zaproponował, możemy podzielić się nim. Grzyb jest duży, wystarczy dla nas obu. Zygmunt zgodził się z radością i razem zjedli smaczny posiłek. Po posiłku Zygmunt podziękował Ignasiowi za jego dobroć i zaprosił go do swojego ulubionego zakątka lasu, gdzie rosły najsmaczniejsze dzikie marchewki. Od tamtego dnia Ignaś i Zygmunt stali się najlepszymi przyjaciółmi, którzy często dzielili się ze sobą leśnymi skarbami i spędzali wspólnie czas na odkrywaniu nowych miejsc w lesie. Ignaś nauczył się, że choć szukanie grzybów to wielka przyjemność, jeszcze większą radość daje dzielenie się z innymi i wspólne spędzanie czasu. Teraz każdy jesienny poranek rozpoczynał się od wyprawy z Zygmuntem, gdzie obaj szukali smakołyków i cieszyli się swoją przyjaźnią.